Cześć, z tej strony Sol, witam Was w Farthest Frontier i już na sam początek, jak tylko weszłam do gry, zaczął płonąć, wędzarnia zaczęła płonąć. Aha. Ale blisko studnia jest, więc myślę, że raczej nie będzie problemu. No już. Uff, udało się. Okej, co my tutaj dalej mamy? Um, <clears throat> Nie wiem, dlaczego z priorytetem muszę tutaj zaznaczyć, żeby oni mi po wybierz ulepszyli, żeby były bramy. No, dzisiaj myślę, że będzie na spokojnie rozbudowa. Przede wszystkim chciałabym e, poulepszać wszystko, także czekamy na te cegły. Nie wiem, co jest żera. Coś jest żera, chociaż nie, no jeszcze dopiero powstają, także może, może dopiero y, zbudowali to. Że musimy, musimy trochę poczekać na te cegły. Y, ale tak, y, chciałabym jeszcze, y, skoro mamy, o, już nie mamy kłód, y, będziemy mieć kłody, y, to wtedy chciałabym zamknąć z tej strony jeszcze na wprost. No, te mury niech zostaną, ale jeszcze myślałam, żeby tu przeprowadzić. W sumie chyba nawet lepiej by było, jakby tu jeszcze zamknąć. No i myślę, że możemy zająć się tą żwirownią już. Dobrze, zróbmy takie wyrównanie tego terenu, ponieważ no tu są te kamienie. Aha, czyli ja już to zaznaczyłam. Tutaj też zaznaczyłam. Nie, zbieraj zasoby. No i myślę, że tu możemy zrobić też schronisko razem z, ze studnią, z, z obozem pracowniczym, bo tutaj są kamienie. Z tej strony są jeszcze lasy, ale no nie wiem, czy tak daleko iść z tym wszystkim. Kurczę, blade. Hmm. No nie wiem, zastanowimy się jeszcze, ale to taki na razie pomysł mój. No i tak, zobaczmy, ile domów. No mamy nadwyżkę domów, tu jeszcze się wybudują, także na spokojnie. Okej. Mhm. I chciałabym <laughs> właśnie, myślę, że dobrze by było przestawić jednak tą wieżę, bo średnio to wygląda, szczerze mówiąc, także ja bym to sobie poprawiła.
W ten sposób. I brama tutaj. A tą możemy zlikwidować. Nie, nie ulepsz, tylko zlikwiduj. Tak, bo tak stoi w samym wejściu tej bramy, tak dziwnie wygląda. No, przestawimy to szybko. I co dalej, co dalej? Aha, tutaj tylko wystarczy, żeby podeszli i, i trochę młotkiem zrobili. Zobaczmy ile... dziewięćset. Hmm. A palisada? dziewięćset dwadzieścia. Więc teraz palisada jest słabsza. Ciekawe, ile ten mur jest. Mur ma... Uuu, tysiąc osiemset aż. No to ładnie. Dlatego wszyscy idą do bramy, bo ma najgorsze zdrowie. No to takie pułapki zrobimy do bram, że przy bramach dwie wieże. O, tutaj zrobimy bramę jeszcze. No i fajnie. I takie pułapki nastawiamy. Chciałabym jeszcze też zamknąć z tej strony te mury, poprowadzić dalej do tych ogrodzeń pól. Pól, pól. I później jak my możemy przejść? No tędy możemy przejść, albo z tej strony, chociaż tu szczurołap jest, ale szczurołapa można spokojnie przestawić. No ten okrąg i tak można y, pokazać, gdzie on ma pracować, więc y, wiecie co, ja już to zrobię teraz. A może w ten sposób, o, niech będzie trochę dalej. Y, tą wieżę też na przykład tu możemy, chociaż nie, bo ona będzie, nie będzie w tej granicy. <clears throat> Okej, no to niech będzie tutaj. O, dobra. I teraz tak, to jeszcze musimy przestawić. Może być tu i ten, tą pasiekę, tylko w pasiekę w którym miejscu? Można nawet tutaj. Trochę mało tego miodu. A, bo dlatego, że jest zima. Dobra, nie było pytania. A ja się zastanawiam, dlaczego pszczoły nie mają co zbierać. Przecież, przecież zima jest. No dobra, ale y, przyspieszmy trochę czas. Nie ma co.
Hmm. I teraz tak. Pokażcie mi, gdzie wy tu zbieracie. Dobra, dam więcej ludzi, ponieważ potrzebujemy jak najwięcej tych drzew. Um, hmm, hmm, hmm. No, mam nadzieję, że już w tym roku ktoś do nas przyjdzie. I tak się zastanawiam, wiecie co, chyba przez to, że y, mamy mało, ile tutaj maksymalnie można? Do dwunastu osób. Dobrze, zrobimy po dziesięć. Tu maksymalnie ile można? dziesięć. No to zrobimy osiem. O dwie mniej, no bo tutaj no naprawdę jest, nie wykorzystujemy tak naprawdę tych pól. Mamy trzy osoby, o kurczę. Dobra, trochę zmniejszymy ich. Na przykład do piętnastu. Na razie wystarczy, niech działają. O czym ja to mówiłam? Aha, o polach. Jeżeli nie wykorzystujemy do końca tych pól tak naprawdę, bo zobaczcie, tutaj powinno być pięćset, a mamy trzysta szacowane plony, więc no za mało tych osób było, żeby ogarnęli te trzy pola. Bardzo dużo w ogóle trzeba tych ludzi. I tak się zastanawiam, czy nie warto by było y, zrobić tutaj stodoły. Wiecie co, ja chyba postawię to. Myślę, że to jest dobry pomysł. Ym, wtedy będzie można sery te y, dać. Czekajcie, czy tutaj, czy jakoś... No, myślę, że tak będzie najlepiej. Okej, bo tu jeszcze ta palisada pójdzie. Dobra. Tylko tego kamienia strasznie jest strasznie ciężko tutaj zdobyć. Okej, co my tu mamy? A, mamy mało ubrań. Weźmy dziesięć chociaż, sprzedajmy. E, tu można sprzedać, chociaż słabą cenę ma. dwadzieścia powiedzmy, jeszcze niech przyniosą. No i tak naprawdę wszystko, więcej nie możemy nic y, zrobić. Księgę masz, mm, tylko niestety nie mamy za co kupić. O, krówki są, dziewięćset pięćdziesiąt jeden. No to dwa tysiące musimy mieć na krówki, ale to w przyszłości. Będę patrzyła, będzie dobra cena, to wtedy kupujemy. Nie będę tutaj aż tak bardzo się przejmowała tymi krówkami. Na razie mamy te pola, będziemy mieć arborystę, czy już jeszcze chwila. Dobra, z priorytetem mi zróbcie, już niech sadzą te drzewa. Niech to wszystko się rozbuja. Mm, dobra.
I teraz tak, jak tylko będziemy mogli coś więcej zrobić z tymi pieniędzmi w sensie, to chciałabym zrobić im um, akademię. Musimy mieć akademię, żeby ta wiedza trochę szybciej szła. W ogóle mamy jeden punkt, no to maszyna papiernicza koniecznie, bo nie ruszymy z tym. Teraz tak ciężko już o te punkty, także koniecznie musimy mieć papiernię. I teraz tak, papiernia. Myślę, że papiernię zrobimy w tym miejscu. Tutaj mamy ten obóz pracowniczy. Oni ściągają to drewno. Mamy tutaj zagrodę. Mamy też... O, już skład jest na full. Kurczaki. Albo siana dużo. <laughs> Tylko nie takiego, co my potrzebujemy niestety. Skład jest pełny, tak? Można go też ulepszyć, ale no, do wszystkiego potrzebne są cegły. Także idźcie tutaj. Czy u nas już działa tak kopalnia? Tutaj też potrzeba więcej ludzi. O, ja cię kręcę. Nie, wyje- nie włączyłam tego. Ajajaj. Dobra. Mm. No tutaj pełną parą chodzi to. Nie, nie pełną, bo jeszcze jeden człowiek, ale tutaj robią. Z tej strony robią. Czy jeszcze za mało będzie tego drewna opałowego? Nie, no nie powinno brakować. O, i tutaj możemy już im przydzielić ten las. Niech oni tam daleko nie chodzą. O, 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 poczekajcie. Poczekajcie, bo jest nowy kupiec. E, tutaj zobaczymy, co jeszcze on ma. O, proszę, koszyczki. No to dalej sprzedajemy. Mydło, piękna cena. Dobrze, czy możemy jeszcze? Chyba, no, sprzedajmy jeszcze. Powiedzmy, że trzydzieści. E, tutaj dwadzieścia. Zaraz myślę, że nadrobią. Buty. Mm, trzydzieści sześć. No ale słaba cena, więc chyba nie będę brała tego. E, u niego sprzedajmy to, co możemy. No, potrzebujemy kasy, także sprzedajemy to. No kurczę, ta, ta książka mnie tutaj kusi. Mm.
Kusi mnie, kusi, ale chyba nie kupimy. O, teraz nie ma odwrotu? Ej, X, X klikam. O kurczę. O, <laughs> myślałam. Coś się tutaj zablokowało. Mm, dobra, niech oni to przywio- przywiozą. Wiecie co? Tych butów dwadzieścia sztuk niech przyniosą. Niech będzie na faktorii, ale nie będę raczej go temu kolesiowi sprzedawała. W ogóle to możemy przenieść trochę złota. Dobra, może być tyle. dwieście pięć. Niech zostanie w faktorii. Czy ty? No właśnie, masz ten okrąg niżej. Ja chyba muszę przes- przesunąć te jagody, wiecie? Bo on, ona wtedy tych leszczyn nie ma w zasięgu. Chciałabym, żeby to też zbierała, tylko gdzie miejsce zrobić na te jagody? Może w tym miejscu? Tutaj gdzieś z tyłu tego y, świątecznego słupa. No zobaczę, bo tutaj raczej nic nie będziemy ustawiać, a tutaj tak naprawdę można jeszcze za y, tym domkiem coś dać, chociaż można nawet przesunąć to koło... Y, dobra, przesuńmy ją koło chaty myśliwego, będą razem. I te jagody też jakoś przestawię. Można na przykład tutaj, przy tej drodze, też będzie ładnie. Dobra. Okej, puśćmy czas, bo zastopowałam. Gdzie są te jelenie? Ej. Nigdzie ich nie widać. Niby jest dziewięć. Dziewięć jeleni, ale... O kurczę. Nigdzie się nie świecą. Może dlatego ciężko jest z tym mięsem, bo on nie ma jeleni w tym zasięgu. Gdzie one powybiegały? <laughs> Ukryły się tak dobrze, że ich nie widać po prostu. E, tu widzę, że jest jeden. A, nie było tego znacznika, widzicie? Więc nawet jak wybiją wszystkich, wszystkie jelenie, yy, przez chwilę nie ma tego znacznika. O, zaraz nie będzie właśnie. Nie ma znacznika przez chwilę, a potem się pojawia. Yy, tutaj widzę, że jest siedem. Trochę się rozbiegły. <clears throat> Gdzie jest ta chata myśliwego druga? Czekajcie, mamy tutaj ją. No to nie, on ma w zasięgu. Dobra.
No kurczę, nie mamy tych jeleni. Może dlatego tutaj słabo tak z tym... No, sto pięćdziesiąt, było zawsze sto osiemdziesiąt najmniej, tak jak tu, o. No coś się dzieje, słuchajcie, z tymi jeleniami. Myślę, że jednego będziemy musieli przenieść, jak będzie to tak wyglądało. Gdzie są jelonki? Pokażcie. Jelonki. E, tutaj na dole. Te mamy w zasięgu. Tu na dole najwyżej. Za tym ogrodzeniem coś mamy. Jest osiem i plus dziki jeszcze. Także może przesuniemy go w tym, w te miejsca. Dobra, zobaczymy. Możemy tutaj tak naprawdę się rozbudowywać. Czy to są? Tak, to są jagódki. Także je przenieśmy. O, gdzie ja tutaj mam to? E, chyba tutaj były te jagody. Mam nadzieję, że nie stoją w wodzie i będzie można je przenieść. W ogóle nie odkryliśmy tu dołu. Wiecie co? Chyba wezmę naszych... O, proszę, korzenie. Chyba wezmę naszych wojaków i przejdziemy się tędy jeszcze. <clears throat> Bo słuchajcie, z tego... O, proszę, kolejne jelonki. O, o. Ktoś tu strzelał. Nie podoba mi się to. Dobra, będę cię osłaniać. O kurczę. Dobra, uciekaj stamtąd. Głogi. Dobra, już więcej nie ma jagód. <laughs> Ale już wiemy, że tutaj są. I stąd się respią. Dobra. Bo zawsze stąd jest y, ta ikonka tych najeźdźców, także oni tutaj przychodzą. No to kurczę. Dawajcie tutaj palisadę podwójną zrobimy. Y, na pewno pod brama, tak, druga brama. I te zwykłe palisady, bo niestety, ale kamienia mamy mało. Także no nie mogę z-, niestety szaleć z tym. Ale jak najbardziej podwójne y, te zrobimy. Ogrodzenie. Palisadę. Zwał jak zwał. O kurczę. Co tam z tymi, z tym, z tą gliną tak cienko? Jest sporo osób. Wiecie co? Ja chyba tutaj trochę zwolnię, żeby mniej produkowali tego, tej ceramiki, a na cegły zostawała ta glina.
No, no, no. <clears throat> Musimy mieć więcej gliny. Dobrze. Czy my możemy już ulepszyć? Nie, sześćdziesiąt. A wiecie co? Może ten skład blisko? Oni z tego korzystają, bo jest najbliżej. Także wiecie co? Ja, ja to ulepszam. Tak. Niech oni to mają. E, jeszcze zrobimy <clears throat> inne mury. Że podzielimy jeszcze to, tą część w środku, podzielimy jeszcze murami. Także będą chronione i te wszystkie struktury. <clears throat> Wędzarnie, piwnice. W ogóle można by było tak zrobić, jak przeniosę te jagody, zrobimy taki, taką palisadę wokół i wstawimy w środku wszystkie wędzarnie, piwnice i ten skład. I to będzie najlepsze. I wszystko będą po prostu przynosili do tego. O, to jest plan działania na przyszłość. I teraz tak, tu już mamy naszego... Aha, on w ogóle jeszcze nie wyprodukował, ale wiecie co, ja bym stawiała na te tarcze, bo oni w pie- pierwsze co to potrzebują tarczy, więc na razie to niech robią. Och, tutaj już nie ma, nie ma, czego nie ma? No ja wiem, że nie ma. Weźcie te drzewa, róbcie. I możemy ulepszyć to, tylko nie mamy. Dlaczego my nie mamy rudy? Ruda jest. Tu ciężkie narzędzia są produkowane, ale wszystko stoi, ponieważ... A, ponieważ nie robią nam tych sztabek. Słuchajcie, ruszcie tyłki. Ja wiem, że was mało jest, ale no mamy nadzieję na więcej osób. Mamy dużo domów, mamy dużo jedzenia na pięć miesięcy, a jest zima. Wszystko to jest ryby i mięso wędzone. Naprawdę, to robi robotę. I teraz tak. czternaście osób. Dobra, póki jest zima, zwolnię wszystkich rolników i zobaczymy, może nadrobią trochę. Okej, niech działają. Dobrze. Wiecie co? Mam taki plan, żeby udogodnienia i zrobić już tą akademię, plus yy, jeszcze, no właśnie, plus jeszcze tą papiernię. Papiernię zrobimy w tym miejscu.
Może w taki sposób, żeby nie było przy samym ogrodzeniu. O, coś takiego. Papiernia potrzebuje na pewno, z tego co pamiętam, wody, więc zróbmy może tak, żeby jeszcze tutaj będzie w porządku. A, tutaj jest studnia. To czekajcie, nie, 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 to przestawimy ją, tak. Tą przestawimy, chociaż... Dobra, przestawimy w drugą stronę. Tutaj. A tą, co zrobiłam, zostawmy jak było. Ciach. I teraz zrobimy coś takiego, że przestawiłabym jeszcze obóz, ponieważ chcę te wszystkie wieże ogrodzić. O, coś takiego zrobimy. Dobra, fajnie to wygląda. Teraz dokończmy tą drogę. Mogę dokończyć? Tędy. I na wprost. O, właśnie, coś takiego. Dobra, tu już mamy miejsce, także zrobimy... Ej, czemu wy tu? Zostawcie to drzewo!
Need something?
Ja chciałam to drzewo <laughs> zostawić. Ludzie, nie! Tą drogą pewnie zrobiłam. Yy, dobra, wracając, yy, chciałabym... A co tu jest? Warsztat meblowy? Nie, no meble to jeszcze, jeszcze, bo mamy za mało tego drewna. Na wszystko idzie to drewno. Yy, nie wiem, dobrze by było ulepszyć te yy, obozy. Czekajcie, bramę. Dobra, zrobimy tutaj taką bramę. Yy, tu jeszcze jest wieża. Czy ja wystarczająco zostawiłam miejsca? Tak, na szczęście, okej. Tutaj tak samo i wtedy tak. Bramy robimy y, takie. Wiem, że to nie wygląda, ale no jak będziemy mieć... O, proszę, Atka. I co? Chcesz pohandlować? No proszę, troszkę z tymi ubraniami wyszliśmy na prostą. Zróbmy trzydzieści. No i tak naprawdę tylko tyle możemy przehandlować nią. Mm, słabiutko. Ale ona też ma tą mm, wiedzę. Ma wiedzę. Punkt wiedzy. No dobra. Aha, nie przypisałam rolników. No widzicie, i tak to jest. Dobra, piętnastu niech tam idzie. Yy, dawajcie dalej.
No, niestety. No tutaj na szczęście nic nie ma. Tu buraków. Nie wiem, czy zdążą zasadzić. Tu koniczyna, to okej. To nie będzie tak źle. Um, czy my mamy jeszcze paszę? Mamy tysiąc pięćset paszy. To słuchajcie, jeden... To to możemy zrezygnować z tego, a weźmy sobie te pory może, albo kapusta. Dobra, kapusta niech będzie. Czy ona na ciepło i na zimno? Dobrze, dobrze, reaguje na ciepło i na zimno, niech będzie. E, mamy deski? Mamy deski. Zaraz będziemy mieć stodołę, także pięknie. E, fajnie by było e, ogrodzić, może z tej strony na przykład, takie e, zrobić ogrodzenie. Ciekawe czy... No właśnie, właśnie. Możemy tutaj zrobić miejsce dla kóz i dla, i dla bydła. Razem z tymi jelonkami będą sobie biegać. Yy, dobra, tutaj mają fajne miejsce, te jelonki nigdzie się nie rozbiegają. W miarę. Yy, nie wiem, co z tamtymi się dzieje. O, tutaj się trochę odrodziło, a tych nie ma. Po prostu ich nie ma. Dziewięć. Gdzie? Ale gdzie one są? Kurczę, <laughs> serio. Gdzie się wywiało, ale no nie ma ich, nie ma, po prostu ich nie ma. Dobra, y, urodziło się sześć zwierząt, pięknie. Kozy, ile my mamy? Dziewięć na dziesięć, bardzo dobrze. I teraz tak, kurki, czy my mamy... O, jeny, tutaj nie jest przeniesione. To oni szlachtują je cały czas. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, przecież potwierdzałam. Przenieś tutaj, ile jest za dużo? O trzy. No to cztery prze-, przenieście, potwierdź, tak. E, on tutaj jeden jest. Dobra. Kurczę, widzicie? Zawsze coś, zawsze coś się ominie. O, tutaj też ominęłam to. Musimy nadrobić. Na pauzie na razie. <clears throat> Dobra, tych głogów chyba raczej nie będziemy wykorzystywać. Yy, dobra, niech działają. Dopiszemy jeszcze jedną osobę. Trudno, będzie mało osób do roboty. A tu już nie mówiąc o budowniczych, trzynaście potrzeba budowniczych. O jeny, jeny. I co, tutaj wyrównali. Tylko że teraz co? Zrobię znowu żwirownię, a nie mam ludzi. <laughs> Dlaczego takiej grupki potrzebuję ludzi? dwunastu osób, nawet trzydziestu osób przyjmę. trzydzieści osób przyjmę, ludzie. Tu jest tak fajnie. Sama bym zamieszkała.